A dziś wam pokażę, jak zrobić ładną ockę. Tutaj sobie wchodzę, ja przerobię akurat tą dziwną kinę, ponieważ ona mi się jakoś nie podoba. Tak. Daję tutaj te oczy. One są dziesiąte. I daję kolor taki, gdzieś tu był taki ładny zieleń, czy brązowy może dam. O, dobra, ten. X, tutaj ten, o, pyk. Ja go daję białego. Czy tam żółtego, nie pamiętam. Ale jakiś dawałam, bo taki. Albo gdzieś taki, o właśnie taki jaśniejszy. Przepraszam, ale mam katar. <clears throat> Usta, które to były te. Włosy. Ja robię taki kucyk. Tutaj, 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 tutaj gdzieś był. Pyk, nie, to nie to. O, jest. Grzywka jeszcze. Grzyweczka. Oczywiście grzywka musi być. To jest ta. Grzywka jest pierwsza. Tak? Pierwsza. O! Się złożyło. Ja daję kolor tutaj taki. Czekajcie, żeby to było. O, ładnie jest. Teraz bluzka. Tutaj gdzieś była taka właśnie moja ulubiona. Tak, właśnie. Szukam, szukam, szukam szybko, żeby nie przedłużać filmu. No nie widzę jej nigdzie. Dziwne to jest bardzo. Czekajcie. Spódnicę tą ściągnę. I gdzie ten ładny rękaw? Chyba go ominęłam. Tak, jest on tutaj. I teraz tutaj była gdzieś tu taka bluza. To jest chyba to. Ale brakuje mi do tego takich szelek ładnych. Znaczy to jest nie szelek, tylko takich, no wiecie. Może znajdę to w dodatkach. <laughs> Tylko tu nie widzę, to nie. Może tu będzie, nie. No dobra. To tylko zmienię kolor tego. Na ten tutaj.
To daję białe. Tutaj te pęsy. <laughs> Zostawiam je w takim kolorze, jakim są, ale nie, daję te, bo to był zły kolor. I tu były gdzieś takie, o, trampeczki. Robię ich kolor biały. Pyk. Dobra, teraz dodatki. Na czapa. Czapy, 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 szybko czapa. Gdzie to jest? To jest chyba ta czapka. Nie wiem. Jak nie znajdę, to może to było w innej grze i może dam inne. Chyba tak, chyba pomyliły mi się gry. No. Ojej, jaka jestem dziwna. Damy to. Albo może to, nie wiem. Nie jestem przekonana do tego. Ale o, już dobra, damy to. Będzie to całe białe. Dobra. Jeszcze coś bym tu dodała. Czegoś mi tu brakuje. Popatrzę jeszcze na bluzki nad innymi, bo jak wiecie, ja jestem niezdecydowana nigdy. Bo jestem dziwna i w ogóle. Tak, tak, tak. Dobra. La, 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 la. <laughs> Hehehe. No nie ma innych ładnych. O, dobra. To ta OC wygląda tak. Jeszcze tylko muszę ją nazwać, nie? Tak jak się nazywa. Dobra. Przechodzimy w studio i tylko wybierzemy jakieś ładne tło. To mi się podoba. Jest śliczne, dobra. I teraz wybiorę jakąś anime. Tutaj. Kurczę. Tutaj anime. O. Mamy ładnie oczkę. Wygląda to tak. Mi się podoba. Nie wiem, czy wam się podoba, ale dobra. Bye bye. Ja się z wami będę żegnać.